Hej, cześć, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o mojej najśmieszniejszej inwestycji na GPW. Otóż w 2020 roku postanowiłem kupić trochę akcji spółki Provident zajmującej się udzielaniem krótkoterminowych pożyczek. Kupiłem te 1000 akcji po 3 zł, wydałem na to 3000 zł i jakby zapomniałem o tej spółce. Niestety przegapiłem moment wtedy, kiedy ta spółka wychodziła z polskiej giełdy, także zostałem z tym papierem na ręku. Na początku myślałem, że no, pieniądze poszły się czesać, cóż, niewielka kwota, niewielka strata, ale raptem okazało się, że ta spółka z roku na rok szło jej coraz lepiej. Na londyńskiej giełdzie oczywiście, nie na polskiej. I ta spółka wypłacała z roku na rok dywidendy i zainwestowałem w nią 3000, a z tych dywidend z roku do roku przyszło mi około 1000 zł, czyli mam jakby 1/3 ceny zainwestowanej z powrotem i te akcje sobie leżą. Nie wiem, może ktoś ma jakiś pomysł, jak mogę się ich pozbyć, gdzie mogę je sprzedać. Pozdrawiam serdecznie. Hejka.